Kidowiczanie, mamy problem, stworzyłem portal, przez który dinozaury wchodzą na Kidowice. Pomocy! Czy ty czegoś nie zrozumiałeś? Pomóż mi, bo to zaraz będzie koniec!
Wera, w ogóle co ten Pickers gada? Jakie dinozaury? Przecież to jest niemożliwe.
Nie wiem, nie mam w ogóle pojęcia, o co chodzi. Pewnie jakieś gumowe porozstawiał po całych Kidowicach, nie wiem, jakieś pranki nam będzie śmieszne robił, no.
Takie głupoty, widzowie. Ten nasz młodszy brat takie głupoty gada! Weź, widzowie, zostawcie łapkę w górę, e, subskrypcję i wpadajcie na Kids Club, to tam będą takie koszulki.
Bez sensu, a bez sensu. Kidsklep kropka p l.
No, ej.
Ej, co?
Słyszałeś to?
On jakieś głośniki zamontował? Ej, chodź, dawaj, zobaczymy.
Co to było? Ej, dobra, nie wiem o co chodzi. Co to jest? Tam jest dinozaur!
Dawid, co to jest? To, ej, co?
Ty, ty to widzisz?
Nie, do, dawaj, szybko chodź.
Co to jest? Widzę, patrzcie, tam jest dinozaur.
Szymon!
Pickers!
Szymon!
Pickers, coś tu...
Ledwo uszedłem z życiem, pomóżcie mi!
Co?
Co ty robisz?
Co to jest za dinozaur?
Co ty masz za strój?
Co ty zrobiłeś? Przecież to przecież to, to rozwali całe Kidowice, jakie to jest wielkie, ej! On atakuje
Przywołałem
Jakie to jest? Co to jest?
Vera, Vera, nie!
portal.
Vera, żyj! Dobra, dobra, pomagam ci, pomagam ci, atakuję, dobra! Aaaa! Jest jakiś silny! Dawajcie go, dawajcie, spróbuję go zabić!
O co w ogóle chodzi z tymi dinozaurami? Jak ty go ich tutaj zbawiłeś?
Co to jest w ogóle za portal, Pickers? Tłumacz się, co ty zrobiłeś?
Próbowałem czegoś nowego, zawsze byłem zafascynowany dinozaurami, ale nie wiedziałem, że coś takiego się tu stanie, no!
No ja nie wiem, jakie dinozaury, przecież go się nie da pokonać! Atakujemy, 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 atakujemy! Ej, on ma normalnie H P K chyba jak smok, ty, co jest? Przecież go się nie da w ogóle zabić, dobra.
Ja do, ja do niego nie mogę podejść, bo mnie od razu atakuje.
Rozumiesz? Dawaj. Dobra, my nie jesteśmy w stanie go nawet chyba pokonać! Co to jest za zwierzę? Ej, dobra, chwila. Jak ty to zrobiłeś?
No.
One wychodzą z tego portalu?
O!
O!
Zniknął! Zniknął! Zabiliście go?
Vera go pokonała.
Jakie to było?
Dobra, chyba tak.
Nie, dobra, to jest nienormalne, widzowie.
Ej, nie chcę was straszyć, ale tu jest chyba więcej niż tylko jeden.
E, ale dlaczego? Po, powiedz mi, powiedz mi, chłopaku, da...
To jest kolejny!
Czemu tam jest kolejny dinozaur? Przecież my to musimy jakoś zniszczyć ten portal, one tędy jakoś powychodziły, no.
No nie bijcie go, no!
Pokaż mi go.
Jakie to jest mocne! To jest jeszcze mocniejsze niż tamto, na hita mnie to ściągnęło.
Jaki... Jaki triceratops? Ej, faktycznie, ponad pół H P mi dał. Co jest, jaki mocarz?
Czemu wy go bijecie? On sobie na to nie zasłużył.
Jak nie zasłużył, co ty jesteś niepoważny? Przecież on...
<laughs> No to grubo, grubo.
Taaa! Całe Kidowice!
Nasze Kidowice chyba tego nie przeżyją.
Jakie lagi, nie mogę! Nie no, musimy, uważajcie na moje temy, uważajcie moje temy, widzowie, dinozaury na Kidowicach, co to w ogóle ma być, no? Nie, tak nie może być, Pickers, masz zamknąć w tym momencie ten portal, bo to jest bez sensu, przecież my zginie...
To nie będzie takie proste.
Cała wioska nam się przecież wysa... Weronika, daj. <laughs>
Masakra. Nie wiem, co ty w ogóle na te Kidowice tutaj ściągnąłeś.
Pickers, ale powiedz mi, to T-Rex też będzie, czy co?
Nie wiem, co tu będzie, ale s- widzę, że postarał się go oswoić.
Aaaa, jakie to jest duże! Jak ty chcesz go oswoić? To się da oswoić, takiego giganta?
Widzisz, on mnie nie bije. Ej!
Co jest? Pickers oswoił dinozaura, patrz! Pickers steruje dinozaurem! <laughs> Co to się dzieje?
Co?
Jak? Jak to jest w ogóle możliwe? Ej, Vera, masz mój miecz.
Jestem królem dinozaurów.
Nie no, nie mogę, patrz!
Ej, o co chodzi?
Pickers normalnie zadomowił się z dinozaurem, on normalnie go ujeżdża. Co to się dzieje, ty? Jak konia jakiegoś.
Ja nie
Jak to się dzieje? Co to się odwala, widzowie? Nie wytrzymam!
Chodźcie za mną, moi drodzy. Tworzymy nową erę.
Nie mogę. Co to jest, no? Jak on to w ogóle zrobił? Dlaczego on jeździ na tym dinozaurze? No nie mogę. Dobra, nie, Pickers, musimy go zabić, no przecież to jest zły dinozaur. On, on chce nam rozwalić Kidowice.
Vera, daj mi miecz, daj mi mój miecz. A nie mam, dobra, okej.
Ja miałam jeden.
Mam, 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 dobra. Ej, butów nie mam. Ktoś ma moje buty Shaolina mistrza. Dobra.
Ja mam złotego bitcoina.
Obuwie mistrza.
Ej, bo mam, mam jeden H P. Mam jeden H P, nie? Ej, musimy go atakować jakoś z dystansu, nie można podejść. Albo jakieś złote jabłka, nie wiem. Nie wiem, nie da się w ogóle tego...
A, mnie na hita ściągnął!
<laughs> Ej, my nie wygramy.
No i bardzo dobrze.
Ej, ej, my nie jesteśmy w stanie tego zabić. No Pickers, zrób coś z tym dinozaurem, bo będzie problem. Ej, ale on w sumie jest grzeczny, patrz. On nie atakuje.
Na razie wezmę go stąd.
No dobra, wyprowadź go jakoś, nie? Ej, nie wiem, weź go, weź go w portal albo coś, ja nie wiem. Weź, wyprowadź te, te dinozaury na portal, nie? Ej, patrz, znik, dobra.
Po problemie, dobra, trzeba, może trzeba będzie tak po prostu wyganiać stąd.
Ja... Tak, trzeba będzie je wyganać, ale Pickers, jak ty w ogóle byłeś...
Zostańcie tu, ja idę do mojego domku po jakieś jedzenie.
Ja by... Dobra, Vera, co to w ogóle było? Przecież Pickers...
Nie, to jest dla mnie mega dziwna sytuacja, w ogóle tutaj robią jakieś...
Ej, Vera!
Co?
Co ty masz na butach?
E, no buty, na butach nie mam nic.
Przeczytaj nazwę tych butów.
Buty Weroniki y, J.
Nie, nie, nie! Vera, wysmakuj z mojego obuwia, wszędzie je poznam, to są obu obuwie mistrza Shaolin!
Nie.
Dawaj, nawet nie dyskutuj. Musimy iść zaraz do Pickersa, bo on musi zamknąć ten portal, przecież będzie problem.
Dobra tam, dobra.
Pomocy!
Co jest?
Co?
Co?
Ja...
Nie, nie gadaj, że kolejny dinozaur jakiś mały!
Co to są za maluszki? Ej, to one się... One są po całych Kidowicach gdzieś porysłe. Ile ten portal... Dobra, czekaj, Pickers, ile ten portal?
On lata!
Jak lata? Co to jest za pterodaktyl?
Ja chcę na niego wsiąść!
Nie, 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 czekajcie, dobra, może nie atakujmy, może bądźmy mili do tych dinozaurów, to nie dla nas będą mili, czekajcie. Dajmy im jedzenie, czekaj, ja damy im, trzymaj dinozaurze jedzenie, może byś chciał sobie tutaj zjeść.
Przecież oni nie będą mieli takiego mięsa.
Ej, ale on nie umie odlecieć, on nie umie odlecieć.
Zobacz.
Jak ty, jak ty, co ty, co ty masz za burgera, ty? Co to jest?
Chodźcie za mną. Dzięki temu burgerowi, no...
O co tu chodzi?
Ej!
Czemu to jest kilka tych dinozaurów? No ja nie mogę, Pickers, jak ty to robisz?
No co jest?
No jak ty to robisz?
Musimy odprowadzić do portalu.
No jak ty to robisz? No my też chcemy tak porobić, ja nie mogę na niego wejść, czekaj, ej. No nie mogę, on mnie atakuje od razu. Jak ty, jak ty tak robisz z tymi dinozaurami? A ten mały?
Dobra, ich trzeba ustrzelić.
Ja mam po prostu rękę do zwierząt.
Ej, Vera, no nie, dlaczego go... Jak on szybko zginął?
Odprowadzam tego niebieskiego.
Biedny dinozaur. Dobra, widzowie, co jest? Patrzcie, dinozaury na Kidowicach, co my się cofamy w czasie? Vera, no! Dobra, Pickers, czy ty odstawiłeś kolejnego Triceratopsa?
Tak, odstawiłem, lecę już do was.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? No, gdzie, gdzie ty jeszcze widziałeś te dinozaury? Gdzie się mamy porozglądać? Bo ja nie wiem, jeżeli tu jest gdzieś ich więcej, to ja musimy...
No nie wiem, zobaczcie, chyba w tamtą stronę domu magika, może przyleciały stamtąd.
Dobra, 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 to się rozdzielmy. Ty idź zobacz zoo, a my pójdziemy zobaczyć z, z Werą Magika, nie? Co ty robisz, Pickers?
Dobra, no.
Idź do zoo, idź do zoo, idź do zoo.
Do zoo idę, do zoo idę.
Idź do zoo, ja idę tutaj poszukać z Werą, bo tutaj z tego co widzę, to jest chyba czysto wszędzie. Te dinozaury, widzowie, nie wiem, no musimy wszystkie wykurzyć, bo przecież ja nie wiem, jak ja tu zaraz zobaczę T-Rexa, to będzie problem, nie?
Nie, no tutaj nie ma żadnych chyba już.
Albo coś innego, jakieś inne dinozaury. Tutaj przed nie ma, ten portal, ja nie wiem, Wera, z tym portalem, my go będziemy się jakoś zamknąć. Tylko ja nie wiem, jak my to zrobimy.
No to, no to nie wiem, tam zabudujemy go czymś, bo w ogóle cały zniszczymy.
No nie, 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 czekaj, to trzeba jakoś inaczej. Dobra, tutaj widzowie, jak widzicie, nie ma dinozaurów, więc jest spoko, dobra. Pickers, a u ciebie jak? Masz coś w tym zoo? Jest coś?
Eee, czy ktoś mi pomoże?
No nie gadaj, że są w zoo. No nie, ale gdzie? Gdzie konkretnie w zoo? Czekaj, lecę.
Eee, konkretnie wszędzie.
Jak wszędzie?
To one w zoo się zadomowiły?
Jak wszędzie, co?
Nie, nie ma, ja nie widzę żadnych dinozaurów. Są, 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 są! Są, ale to są te same chyba, czy mi się wydaje? Nie, to są jakieś inne!
Co to jest jakieś czarno-białe?
Co to jest za wielki dinozaur? Patrzcie to, to jest zaś ten sam, ten już też widzieliśmy, ale patrzcie tego, tego nie było, jaki kangur. Co jest, jaki wielki. Ej, on bije? Patrzcie, one nie biją, widzowie, to są miłe dinozaury, patrzcie, nie trzeba wcale ich zabijać. Trzeba tylko je jakoś odstawić do miejsca, skąd one przyszły, widzowie, to nie są ich czasy.
No my też musimy je ujeżdżać tak jak Szymon, ale ja nie wiem, jak on to robił.
Pickers, jak ty to robisz? Jak ty ujeżdżasz te dinozaury, no?
No słuchaj, no.
Dajcie tego burgera jednego.
Zjedzcie sobie burgera, może wam pomoże.
Co to w ogóle jest? Dobra, okej. Okay.
Prawdziwy archeolog zawsze się zaopatrza.
I... X-Rex, bu, X-Red Burger, co? Dobra. Co to było? Patrz tego!
Nie mogę tego zjeść, bo...
Co to jest za zielony? To jest jakiś, to jest jakiś inny.
Ej!
What, co on wygląda? Patrzcie, jaką szczęką tam robi. Dobra, czekajcie, ja chcę tego. Ja, ja chcę, albo nie, ja chcę tego zielonego, ja chcę go, ja go chcę go oswoić, dobra.
Ja nie mogę zjeść, bo nie jestem głodna.
Chodź, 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 chodź. Ej, on atakuje tego! One się biją, te dinozaury!
Niech mnie ktoś uderzy, uderz mnie.
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Ja chcę go, ja chcę go ten. Mogę?
Nie mogę, bo mam... O, dobra.
Mogę jakoś? Nie, weakness mam. Czekaj, ja mogę, mogę go jakoś nakarmić? Tego się nie da! On nie chce być chyba ujeżdżany, patrz. A tego się da? O, tego się da, patrz! Jadę na dinozaurze!
Ej!
Co jest? Mam to! Dobra, idę zaatakować tego, bo ten jest zły. Ej, a to jest T-Rex? Pickers, ty jesteś archeologiem, to jest T-Rex? Nie.
To nie jest T-Rex.
To nie jest T-Rex, no do tego trzeba rozwalić.
To jest, to jest taki specjalny na Y on ma.
Jak tu się w ogóle wychodzi? Co jest, nie? Patrzcie, widzowie, to.
Gdzie jest taki drugi fioletowy? Ja też chcę na nim pojeździć.
Ej, ale masz, pojeźdź sobie na tym, ale no niestety...
Na przykład Dawid teraz jeździł na Triceraptorze.
Co jest?
No tak, tylko że my nie będziemy, nie będziemy w stanie w ogóle tych dinozaurów odprowadzić do portalu, bo przecież tutaj nie ma miejsca na to. Jak my to mamy odprowadzić?
Spokojnie, potem to zrobię, na razie się z nimi pobawię.
Dobra, musimy tego zabić, musimy tego zabić, bo on jest zły. Bijemy tego, bijemy tego, bijemy tego. Nie, nie uderzyłem nie tego, co miałem! On będzie teraz wściekły, dobra, dobra, dobra. Nie, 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 nie bij mnie, nie bij mnie, dobra. Biję tego, biję tego. Dawajcie, dawajcie, musimy tego załatwić. Bijcie, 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 bijcie.
Po ogonie go! Po ogonie go!
Vera, no weź tego dinozaura twojego, bo mnie zabije!
Ale on, on nie moja, nie mogę kierować, on sam na ciebie idzie.
Dobra, to zrobimy tak. No. Co jest z nim nie tak?
Co on robi?
Co jest z nim nie tak? Vera, odprowadź go w portal.
Ej, dostałem weaknessa!
Dobra, dobra, spoko. Tego załatwmy, tego. Dawaj, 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 Pickers, bij go ze mną.
Ale ja mam weaknessa i nie mogę.
Dobra, dobra, ja go załatwię, ja go załatwię. Leży? Nie, jeszcze nie. Dobra, okej, leży. Załatwiony, dobra.
Nareszcie.
Wyjdźmy z tego zoo, wyjdźmy z tego zoo.
Co ten dinozaur robi?
Dobra, Vera, wyjdźmy z tego zoo, zejdź z niego. Zobaczmy, czy gdzieś jeszcze dalej nie ma. Jeszcze gdzieś dal dalej mogą być.
Gdzie wy jesteście? Ja
Eee...
On zabija!
jestem obok farmy.
Ja jestem pod ratusz.
On zabija!
Ej, tu jest ten! To jest T-Rex!
Gdzie?
To jest T-Rex!
To jest T-Rex!
Z T-Rexem będzie problem. Dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
On zabija wieśniaków!
Dobra, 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 spokojnie, ja mu spróbuję dać burgera.
Co jest?
Ej, jadę na T-Rexie, patrz! Jestem na T-Rexie!
Ej, a...
Omygy, to dobrze.
mogę go kierować? Mogę, patrzcie to, widzowie! Co jest?
Odprowadź go do portalu.
Ale gigantyczny T-Rex, widzowie, patrzcie na to! Jadę na T-Rexie na Kidowicach, o co tu chodzi? Spróbuję go spowolnić, spróbuję jakoś wolno odprowadzić. Czekajcie, widzę, którędy mogę przejść. Róbcie mi drogę, róbcie mi drogę. Czekajcie. O nie, ała! Sorry, T-Rex, nie bij go, Nowera!
Ale ja go nie uderzyłam.
No jak nie? Walła, walłaś T-Rexa! Jesteś poważna? Będzie, będą z tego same problemy.
Nieprawda.
Dobra, widzę, idę, widzowie, z nim do portalu. Co to jest za T-Rex, nie? Patrzcie na to.
Ej, tu jest kolejny!
Jak kolejny? Nie, no to...
Jak kolejny?
Pickers, to go uprowadź, uprowadź go, uprowadź go też, widziałem go tam, no. Nie, ja go prowadzę do portalu, nie może tak być, widzowie. Musimy zaprowadzić wszystkie dinozaury do ich czasów, bo to nie są ich czasy. Przecież dinozaury w takich czasach nie żyją, co to jest w ogóle? Szybko do portalu i zniszczmy ten portal. Ej! On się bo... Vera!
Co?
No bijesz go, widzę!
Nieprawda!
Co on robi? Czy ja mogę jakoś skakać na nim? Nie, nie mogę. Co jest? On cierpi, on dostaje obrażenia.
On mnie bije!
No bo Vera, bo go uderzyłaś, widziałem ten miecz, po co go bijesz?
Yy, nie wiem.
Vera, to jest tak bez sensu, co ty robisz. Nie możesz bić dinozaurów, przecież one od razu są agresywne wtedy, no. Trzeba spokojnie, nie atakuj go w ogóle. Dobra.
Patrzcie, przywódca smoków.
Nie no, fajnie.
No i Vera, gratuluję. Grat... Dobra, ale jestem blisko. Pickers, jedziesz za mną?
Jadę, jadę, jadę.
Dobra. Ja wejdę tutaj, okej. Dobra, jestem przy portalu już praktycznie, widzowie. Co jest? Jaki gigantyczny T-Rex, nie? Dobra, widzowie, będę go tutaj wprowadzać. Mam nadzieję, że on zniknie od razu do swojego świata, bo my nie chcemy tutaj, widzowie.
Gdzie ja straciłam te itemy?
Dobra, jeszcze podejdę chyba trochę, okej, dobra. Wchodź, T-Rexie, wchodź! To nie są czasy dla ciebie, wchodź sobie tam do środka. O, dobra, zniknął. Ło, co to był za problem? Dobra, Pickers, gdzie jest twój T-Rex? Gdzie, ale gdzie? A, tędy idziesz, dobra, dawaj, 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 Pickers.
Nie mogę przejść.
Dawaj, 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 dasz radę, zmieścisz się. Mogłeś tędy, czemu tam tędy idziesz?
Bo nie umiem tam tędy przejść.
Dobra, idzie, idzie, Vera, posuń się, posuń się, posuń się.
Jest!
Okej. Ja nie mogę, T-Rex idzie, dobra, okej. Do portalu i musimy zniszczyć ten portal od razu. Prowadź go i będzie koniec. Widzowie, co to jest? Co to jest, dobra? I popchaj go tam, popchaj go, go do portalu, dobra. Okej. O, idealnie, dobra.
O, szybko
O!
Niszczymy to.
niszczymy to.
Niszczymy ten portal, niszczcie ten obsydian, jest dinozaurów, dobra. Pickers, jak ty jeszcze kiedykolwiek coś takiego odwalisz, nie? Że tu sprowadzisz jakieś dinozaury, to dostajesz bana.